Dzień dobry Państwu, Krzysztof Stankiewicz, kanał Biżuteria z bliska. Zarząd KGHM raportuje wyniki z pierwszego kwartału. Przeczytam tylko część tego raportu. Cały raport jest dostępny na stronie, znaczy w informacjach prasowych na stronie KGHM Polska Miedź. Możecie go sobie odczytać. KGHM raportuje, że jest największym producentem miedzi w Europie i należy do elitarnego grona 10 największych producentów miedzi na świecie. Według rankingu World Silver Survey 2025 spółka zajmuje drugie miejsce w globalnym rankingu największych producentów srebra. Należące do KGHM huty posiadają wyróżnienie Copper Mark, będące potwierdzeniem efektywnej i zgodnie z najwyższymi standardami produkcji hutniczej miedzi. KGHM tutaj przedstawia całe swoje, znaczy zyski, jakie osiągnął w pierwszym kwartale w porównaniu rok do roku. Produkcja miedzi była niższa, o tym mówiono, to wiąże się z remontem w hucie Głogów 2, ale już mówię, w okresie, porównując kwartał zeszłego roku, pierwszy kwartał do pierwszego kwartału bieżącego roku, produkcja srebra była wyższa o 1,9% i wyniosła poziom 315,6 tony metalu. Oczywiście chodzi o srebro metaliczne, a nie o koncentraty. Jak wiecie, srebro jest takim metalem, który wydobywane jest przy okazji. Jego koszty produkcji przez to są dużo niższe, niż by to wynikało z kosztów całkowitej produkcji górniczej. KGHM, jak widać, osiąga sukcesy. Miło słyszeć, czy miło czytać, że polska firma jest liderem na rynku światowym, nie tylko w Polsce, ale na rynku światowym. Wszystkich zainteresowanych pełnym raportem odsyłam na stronę KGHM Polska Miedź do informacji prasowych. Tymczasem bardzo dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.